Hej, tu Juszes, bardzo cieszę się, że spodobał Wam się mój ostatni film o słodyczach, o których być może nie mieliście pojęcia, że są wegańskie. Jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, nawiasem mówiąc, to gorąco zapraszam, tu będzie link. I w tym filmie chciałabym trochę odwrócić sytuację i opowiedzieć Wam z kolei o jedzeniu, o którym bardzo wiele osób myśli, że jest wegańskie bądź wegetariańskie, a tak naprawdę zawiera ono składniki odzwierzęce i jeżeli jesteście na diecie wegańskiej bądź wegetariańskiej, to powinniście na te produkty bądź potrawy uważać. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam gorąco do oglądania. Pierwszą rzeczą na mojej liście są zupy. Myślę, że wielu osobom wydaje się to oczywiste, jednak nie każdy się nad tym zastanawia tak w sumie, że jeżeli w restauracji w menu widzimy na przykład, nie wiem, krem z dyni, to tak naprawdę ten krem z dyni niekoniecznie musi być wegański bądź nawet wegetariański, ponieważ wiele zup przygotowywanych jest na wywarze z kurczaka, z ryby czy z jakiegoś tam innego mięsa i zawsze warto w restauracji zapytać, na jakim wywarze przygotowywana była dana zupa, czy na warzywnym, czy właśnie na mięsnym bądź rybnym. Drugą kwestią jest czerwone jedzenie. Mam na myśli oczywiście żywność przetworzoną, na jabłka i truskawki nie musicie uważać. Przetworzona żywność często barwiona jest na kolor czerwony za pomocą karminy, czyli barwnika uzyskiwanego ze zmiażdżonych owadów, czyli czerwców, owadów z gatunku pluskwiaków. I w składzie produktów znajdziecie go pod nazwą E120. Przepraszam Was najmocniej, ale mój sąsiad wierci, ale po prostu nie mam jak nagrywać, bo on wierci codziennie. Mam nadzieję, że nie słychać tego jakoś bardzo mocno. Wracając <laughs> jednak do czerwców. Aby uzyskać 1 kg barwnika, potrzeba aż 150 tysięcy owadów. Są topione w wodzie, a następnie barwnik uzyskiwany jest z ich zmiażdżonych odwłoków, czyli ich tyłków i ich jaj. I wydaje mi się, że nawet jeżeli ktoś nie jest weganinem czy wegetarianinem, to wizja jedzenia zmiażdżonego tyłka owada jest dosyć obleszkowa. Na szczęście wiele producentów decyduje się jednak na używanie barwnika pozyskiwanego syntetycznie i ten barwnik znajdziecie w składzie pod nazwą E124. Jeżeli więc chcecie się upewnić, czy dany produkt jest wegański, czy też nie, to jak zawsze czytajcie składy. Jeżeli w nazwie jest E120, produkt nie jest wegański, jeżeli jest E124, to jest wegański, chociaż jak najbardziej nakłaniam do kupowania po prostu jak najmniej przetworzonej żywności, najlepiej takiej, która nie ma żadnych dziwnych dodatków. Chipsy cebulowe. I tak wiem, ostatnio chipsy wymieniłam jako jedną z przekąsek, która jest wegańska. I to prawda, większość chipsów jest wegańska i jest to dla mnie jakimś niezrozumiałym absurdem, że można znaleźć wegańskie chipsy nie tylko solone, ale o smaku szynki, o smaku bekonu, o smaku barbecue.
A znalezienie wegańskich chipsów cebulowych graniczy z cudem. Praktycznie każde chipsy cebulowe mają w składzie jakiś dodatek mleka lub jego pochodnych. I mi osobiście nie mieści się to w głowie, że chipsy o smaku boczku są wegańskie, a chipsy o smaku cebuli, która przecież jest warzywem, wegańskie już nie są. No ale trudno. Kolejna kwestia to dżemy. Wiele dżemów zawiera oczywiście żelatynę, czyli substancję pozyskiwaną z kości i chrząstek zwierząt. Najczęściej są to już obecnie kości i chrząstki wieprzowe, kiedyś były to wołowe. Na szczęście są roślinne alternatywy dla żelatyny i w każdym sklepie zawsze możecie znaleźć jakiś wegański dżem czy marmoladę. Wtedy w składzie zamiast żelatyny znajdzie się pektyna bądź agar. Piąta rzecz na mojej liście to pianki i żelki z oczywistego względu, ponieważ także mogą zawierać żelatynę. I o ile pianki wegańskie naprawdę smaczne trudno jest znaleźć, są co prawda wegańskie pianki, nawet w jakimś moim filmie próbowałam kiedyś wegańskich pianek, ale to nie do końca jest ten sam smak co takiej tradycyjnej pianki. Jednak jest wiele wegańskich żelków, więc tutaj też wystarczy zerknąć w skład i szukać takich, które nie mają żelatyny. Szóstą kwestią są gumy do rzucia. I w gumach do rzucia mogą być najróżniejsze składniki. Po pierwsze kwas stearynowy, występujący pod nazwą E570, który otrzymywany jest z tłuszczów zwierzęcych. Po drugie, w gumach do rzucia możemy znaleźć lanolinę, czyli wosk uzyskiwany w procesie wyczesywania owczej wełny. Jeżeli w składzie danych gum znajduje się natomiast E901, oznacza to, że zawierają one wosk pszczeli. Na szczęście znalezienie wegańskich gum do rzucia nie jest trudne, bo chociażby takie super popularne jak właśnie gumy od firmy Orbit czy Mentos mają wegańskie składy. I tutaj coś, co jest po prostu największym mindfuckiem i dla mnie najbardziej nie do uwierzenia: soki. Po pierwsze, soki pomarańczowe. Nawet te soki, które mają na opakowaniu taki piękny napis 100% soku z owoców. Wiele soków pomarańczowych jest natomiast wzbogacanych kwasami omega-3, pozyskiwanymi oczywiście z ryb w tym wypadku, bądź witaminą D3 otrzymywaną z lanoliny, o której opowiadałam Wam już wcześniej. Więc nawet nie można powiedzieć, że soki pomarańczowe są wegetariańskie, ponieważ w środku znajduje się ryba. Ryba w soku pomarańczowym. Po prostu ja nie wiem, kto wpada na te pomysły. Soki pomarańczowe nie są jednak jedynymi, na które powinniśmy zwracać uwagę. Pewne koncerny używają bowiem żelatyny do klarowania swoich soków. Używają żelatyny do klarowania, czyli do usuwania jakichś osadów z soku. I informacji o tym nie znajdziecie nawet nigdzie na opakowaniu danego soku. I jeżeli chodzi o popularne polskie marki, które klarują soki żelatyną, to tutaj mam małą listę, którą właśnie Wam teraz przeczytam. A więc jeżeli jesteście na diecie wegańskiej bądź wegetariańskiej, to unikajcie soków od poniższych firm: Tymbark, Garden, Fortuna, Pysio, Tarczyn, Łowicz, Dr. Witt. Producenci tych soków sami potwierdzili, że jak najbardziej używają żelatyny do klarowania swoich soków. I naprawdę ja nie wiem, skąd ludzie biorą te pomysły. Skoro da się to zrobić w inny sposób, to po co używać substancji zrobionej z kości i chrząstek do soczków owocowych? No przecież to kompletnie nie brzmi apetycznie ani zachęcająco, a najsmutniejsze jest właśnie to, że większość konsumentów kompletnie nie ma o tym pojęcia. Ja sama dowiedziałam się o tym stosunkowo niedawno i byłam w szoku. Kolejna zaskakująca rzecz to orzeszki ziemne. Nie mówię oczywiście o wszystkich orzeszkach, które kupujemy na przykład jeszcze w Łupince albo gdzieś tam na wagę, ale niektóre orzeszki ziemne sprzedawane już w opakowaniach, w pudełeczkach mają w sobie dodatek z żelatyny i ta żelatyna nie wiem, co ma sprawiać, może żeby miała jakąś bardziej lśniącą skórkę czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia, ale znów, jeżeli kupujecie orzeszki, to wystarczy zerknąć na skład i zwrócić uwagę na to, czy nie ma w nim żelatyny. I ostatnia ciekawostka, o której chciałam Wam dziś powiedzieć, to frytki z McDonalda. Większość frytek jest jak najbardziej wegańska, nie ma się w ogóle czym przejmować, przecież to tylko ziemniaki i olej. Jednak wyjątkiem od reguły postanowił być tutaj McDonald's. Okazało się bowiem, że do swoich frytek dodawał tłuszcz wołowy. Kiedy ta informacja wyszła na jaw, to wiele osób w Stanach było oburzonych, oczywiście posypały się pozwy od wegan, od wegetarian. Spożywają mięsa bądź konkretnie wołowiny ze względu na wyznawaną religię. I McDonald's musiał wypłacić 10 milionów odszkodowania dla właśnie tej grupy osób. Jednak mimo to skład ich frytek pozostał niezmienny, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Jeżeli chodzi o Europę, to podobno obecnie już nie wykorzystuje się tłuszczu zwierzęcego, przynajmniej w niektórych krajach. Podobno polskie frytki w McDonaldzie są już wegańskie. Słyszałam, że we Francji w dalszym ciągu używa się jakiegoś aromatu wołowiny czy tłuszczu wołowego i w Stanach wciąż frytki z Maka nie są wegańskie. Szkoda, bo jednak wiem, że McDonald's to nie jest restauracja, która kieruje swoją ofertę do wegan bądź wegetarian, <laughs> jest to oczywiste, ale czasem są takie sytuacje, że na przykład jesteś grupą znajomych i wszyscy mają ochotę jechać do Maka na lunch i co, ty jedna masz kazać im się pod siebie podporządkować, albo masz jechać gdzieś indziej, albo siedzieć i patrzeć, jak oni jedzą. Nie, i zawsze można było zamówić chociaż te frytki, tak? Więc szkoda, że w niektórych krajach McDonald's nie oferuje nawet frytek swoim klientom, którzy nie jedzą mięsa. I naprawdę nie rozumiem, czemu tyle producentów dodaje odzwierzęce składniki tam, gdzie kompletnie nie są one potrzebne. I najgorsze jest to, że często spożywamy je, będąc kompletnie nieświadomymi, bo nigdzie na przykład nie ma informacji na ten temat w karcie dań czy w składzie. Ale mam nadzieję, że powoli coraz więcej producentów żywności będzie jednak starała się odchodzić od używania odzwierzęcych składników Przynajmniej w miejscach, gdzie są one autentycznie zbędne, no tak jak na przykład w sokach owocowych czy we wcześniej wałkowanych frytkach. I mnie osobiście bardzo niepokoi to zjawisko, że niektórzy producenci próbują upychać odzwierzęce składniki po prostu gdzie się da. No wiecie, żelatyna w orzeszkach, po co? Ryba w soku, po co? No ale między innymi też z tego powodu zachęcam Was jak najbardziej do tego, aby jeść jak najmniej żywności przetworzonej. Jednak wiadomo, każdy czasem ma na takie niezdrowe jedzenie ochotę, więc kiedy już po nie sięgacie, to warto moim zdaniem zwracać uwagę na składy i sięgać po te produkty, które powstały bez przyczyniania się do krzywdzenia zwierząt. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy Wy słyszeliście o jakichś potrawach bądź produktach, które wydają się być wegańskie bądź wegetariańskie, a tak naprawdę zawierają jakieś odzwierzęce składniki. Chętnie dowiem się, co jeszcze ma w składzie jakieś dziwne, ukryte dodatki. I tak, zapraszam Was do dyskusji w komentarzach i jak zawsze zapraszam Was także do mojego Instagrama i Snapchata. Dziękuję bardzo, bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! No, można zapytać, czy bycie youtuberką i weganką w ogóle jest możliwe, bo przecież wszystkie dziewczyny reklamują te wszystkie kosmetyki testowane na zwierzętach. No i odpowiedź tutaj jest prosta, zależy, co dla danej osoby jest bardziej istotne, jej życiowa ideologia czy kasa. Ja też każdego dnia staję przed takim wyborem, jak otwieram kolejnego maila z propozycją współpracy od